Powtórne przyjście Chrystusa na ziemię, znane jako Paruzja, jest ważnym tematem w chrześcijaństwie i wiąże się z obietnicą końca czasów. Chociaż różne tradycje chrześcijańskie różnie interpretują szczegóły tego wydarzenia, podstawowe elementy tego, co ma się stać, opierają się na fragmentach biblijnych takich jak Ewangelie, listy apostolskie i Apokalipsa świętego Jana. Oto główne elementy związane z powrotem Chrystusa. Powszechne objawienie Jego chwały. Chrystus powróci w chwale i mocy, a Jego przyjście będzie widoczne dla wszystkich ludzi. W Ewangelii Mateusza jest napisane: wówczas ukaże się na niebie znak Syna Człowieczego. I wtedy zapłaczą wszystkie narody ziemi i ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego na obłokach niebieskich z wielką mocą i chwałą. Sąd ostateczny. Chrystus będzie sądził wszystkich ludzi, zarówno żywych, jak i umarłych. Każdy odpowie za swoje uczynki, myśli i słowa. Apokalipsa mówi: i ujrzałem wielki biały tron i tego, który na nim zasiadał. Umarli zostali osądzeni na podstawie tego, co zapisano w księgach według ich czynów. Zmartwychwstanie ciał. Chrześcijańska doktryna głosi, że wszyscy ludzie zmartwychwstaną, sprawiedliwi do życia wiecznego, a niesprawiedliwi do potępienia. Jezus mówił: nadchodzi godzina, w której wszyscy, co są w grobach, usłyszą głos Jego i wyjdą. Ci, którzy pełnili dobre czyny, na zmartwychwstanie życia. Ci, którzy pełnili złe czyny, na zmartwychwstanie potępienia. Koniec obecnego świata. Biblia wskazuje, że obecny świat zostanie przemieniony. Pojawi się nowe niebo i nowa ziemia, gdzie nie będzie już bólu, śmierci ani grzechu. I ujrzałem nowe niebo i nową ziemię, bo pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły. Oto przybytek Boga z ludźmi i zamieszka wraz z nimi. Wieczne Królestwo Boga. Chrystus zaprowadzi swoje wieczne królestwo, w którym będą panować sprawiedliwość, pokój i miłość. W liście do Filipian jest napisane: na imię Jezusa zegnie się każde kolano istot niebieskich, ziemskich i podziemnych. Jak żyć w oczekiwaniu? Kościół naucza, że najlepszym sposobem przygotowania się na powrót Chrystusa jest życie zgodne z Ewangelią, codzienna modlitwa i sakramenty, okazywanie miłości bliźnim.